Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie poszeko, Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w Trójcy świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokorodnicy Ciewicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddalę Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slaj na mój umysł, Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obtarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą gorąkę do mieścia Poszeko prag w intencji tuż i tuż dzieci nienarodzonych. Proszę najpokorniej, Pani Chryste, Matko Boża oraz wszyscy święci błogosławieni o Posze miłosierdzie i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc z całego serca pracownikuję. Amen. Już tłoczynek odpoczynek, panie, a światło się kuista, niechęć sieć. Przez pięćierdzień Boż nie odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O krwi i woto, która wytrysłaś wówczas, z najsłodszego, serca jest jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, I nie dopuść, mu ulegli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, szwada Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzycia nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny Umęcząc pod wodskim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepian, stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, stąpił na nie piosę, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w to, święteko, święty kościół powszechny, świętych, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, z słacych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki. Mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimiją się nas i świata całego klajeko porstej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego pole z tej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Glaje jego pole z tej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruje ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Na przepłakanie, za grzechy nasze. I świata całego. klejko oporestej męki, Mimiu się dla nas i świata całego. klejko oporstej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko oporstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klajeko o polestej męki. Mimiło się dla nas świata całego Clajeko porestnej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko porestnej męki Mimo siedzie dla nas i świata całego klejko porestnej męki mi miją dla nas i świata całego klejko porestnej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko porestnej męki mimiło siedzie dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimiło się ciutle i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się cietle i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci i świata całego. klejko polestej męki. Mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, miło sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, Mimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przytwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasz i świata całego. Glajeko polestej męki, mi się cię nas i świata całe ko. polestej męki, mi się cię nas i świata całe ko. polestej męki, mi się cię nas i świata całe ko. polestej męki, mi się cię nas i świata całe ko. Glajeko polestej męki, mi się cię nas i świata całego Klaiko prestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klaiko prestaj męki, mimo się dla nas i świata całeko. Klajko prestaj męki, mimo się dla nas i świata całeko. Klajko polestej męki, mimo się dla nas i świata całeko. Klajko prestej męki, mimo się dla nas świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimił się cietle nas i świata całego Klaeko prestej męki, miło się cietle nas i świata całego Klajek oporestej męki, mimiło się cietle nas i świata całe ko. Klajeko prestej męki, mimiło się citle nas i świata całego Klajko prestej męki, mimiło się citle nas i świata całe ko. Klajko prestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki, męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata, świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny Smiu się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiu się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam tobie. Pomnij o najświętsza panno Maryjo że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciebie o przyczyną prosi tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, biegnę do Ciebie, przychodzą przed Topą, jako krzecznik płaczący stoją. O Matko Słowa, że nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszła to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, Ci i komu w danej chwili, a nas najbardziej potrzebne. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą a konią Twoją, przez serce Boże daj łaską spawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczny posze osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chórami a aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy nasze działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, w święte świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź Kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty Duchu światłość, oświecę kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu czystość, oświecę kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu mocy, zbieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okien świętej miłości rozpalaj serca, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali tusze. Duchu święty, powieszamy ci serca kapłańskie i siostrzakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Dła Świętego Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Świętej, z Panem Pokiem Akaja.